Witam w kolejnym filmiku. Postanowiłam nagrać organizery drewniane, na które się zdecydowałam. Nie wiem, czy uda mi się je dobrze pokazać. To jeszcze kolejny. Są to dębowe organizery właśnie na dekanty. One mają różnej wielkości otwory, także różnego typu atomki można ulokować, jeżeli chodzi o formę przechowywania, żeby one się nie przewracały, jak i też na przykład poukładać sobie tak, jak ja to zrobiłam, na przykład ten tutaj poszykowałam zapachy pod kątem na przykład takich bardziej upalnych dni. I pod tym kątem tutaj lokowałam, chociaż tam mogłam potem być jakieś zawirowania w trakcie, coś mogłam uznać za ciekawe dla mnie pod kątem sprawdzenia w upał, a niekoniecznie na upały. Więc mam różnej wielkości. One są dębowe, są ciężkie, to muszę przyznać, że masywne. Ja je tutaj ulokowałam na dwóch półkach. Robi je moja koleżanka perfumowa z grupy perfumowej. Powiem tak, bardzo fajnie się to ulokowuje i pod kątem czegoś takiego na przykład ulokowanie dekantów aktualnie do testów, nie wiem, czy ulokuję sobie dekanty aktualnie do filmików, dekanty do sprawdzenia, dekanty, które jednak, nie wiem, waham się, dekanty, nie wiem, jakieś tam po prostu trzy zamysły w danym momencie i ulokowanie takich dekantów na tych organizerach, ponieważ wiadomo, mam tych dekantów dużo, dużo więcej, także no, nie wiem, ile musiałabym mieć takich organizerów, żeby to ulokować i po prostu to by miejscowo za dużo jakby miejsca zajmowało. Natomiast tak w formie wizualnym, ciekawostkowym właśnie pod kątem takiego ulokowania dodanych testów, czy na przykład tutaj na upały, to jak najbardziej. I dlatego sobie właśnie takie tutaj je dałam w ogóle na przodzie. Na tej półce jest bałagan, ale tak, cały czas porządkuję, także <laughs> to nie jest docelowy układ, tylko tak po prostu sobie tutaj układam jakiś tutaj zamysł, mam docelowo, jakoś to się zakończy. Układam, porządkuję, żeby nie było. Chociaż tutaj no trochę to wygląda na razie jakby w lekkiej rozsypce, ale pokażę jeszcze tutaj jedno z miejsc perfumowych, jeżeli chodzi o dekanty. Tego jest ogrom. Ich jest ogrom, dlatego takie właśnie organizery, no u mnie, żeby wszystko tak polokować, by się nie sprawdziło. Jak ktoś ma tego mniej, myślę, że tak, nie wiem, na przykład, nie wiem, ma tego 30, 50, 100, to myślę, że takich kilka organizerów już by wystarczyło. Ale to było, tak jak mówię, pod kątem wizualnym, zadaniowym, u mnie to pod takim kątem. Dlatego, że ja mam różne inne też tutaj formy przechowywania, czy to dekantów, jedna na przykład z tych szuflad, głęboka i szeroka, czy to pod kątem właśnie też przechowywania próbek, to różne takie szkatułki po perfumach, różne jakieś, nie wiem, Kartoniki, pudełka i tym podobne do takowego celu właśnie przechowywania próbek również mi się sprawdzają. Na przykład takie pudełka po zamówieniach z House of Merlo. Takie bardzo minimalistyczne i ja sobie na przykład w nich lokuję próbki. Czasami to tak po prostu wrzucam próbki, czasami sobie później je segreguję, nie wiem, na przykład zapach aktualnie do testów. Na przykład przy nie tej teraz, ale wcześniejszej przeprowadzce miałam takie pudełko przeprowadzkowe, czyli co ja będę sobie testowała w fazie przeprowadzki, zanim jeszcze to wszystko poogarniam, rozpakuję, żebym miała co sobie poużywać, posprawdzać i tak dalej. Tak jak mówiłam, te organizery robi moja koleżanka perfumowa, koleżanka z grupy perfumowej. Ja pod tym filmikiem w ogóle podam namiar, bo wiem, że mogę podać. Jakby kogoś interesowało, bo wiem, że kilka osób pytało, było zaciekawionych tymi właśnie organizerami. Jeszcze mogę powiedzieć, że są właśnie na różne otwory, więc te na przykład różne z dekant, te szerokie się mieszczą, te samplerki takie te fambudowe, mniejsze, większe, te tutaj na przykład one były chyba z Lulua, te takie szklane trochę, minimalnie szersze, one też pasują. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? O, powiem szczerze, ja w końcu nie podałam Oli średnicy, która mnie interesowała. Ej, coś mi nie chce wyostrzyć. Pod kątem pewnego rodzaju atomków, które są dla mnie felerne, się ciągle przewracają, są ryzykowne i tak dalej. Chodzi o te szklane, ciemniejsze, takie wąskie, cienkie, no nie takie beczułkowate. I te otwory na przykład tutaj sprawdzają się, także wszelkie tego typu, jak ten właśnie Fragonard, ja je polokuję właśnie w tych otworach, bo one jakby muszą być w takiej formie, żeby były bezpieczne, bo one się przewracają. To szkło mam wrażenie, że jest dużo delikatniejsze niż te beczułki. A i w ogóle niestety dużo miałam przecieków z tych atomków, ja ich nie lubię osobiście. Ja na przykład w nich nie szykuję dekantów, w tych konkretnie. Z tymi beczułkami raczej się nic nie dzieje, z tymi na przykład jest problem. Dlatego, że mówię, one często się ulewały, więc ja je koniecznie chcę mieć pionowo te, które już po prostu mam. Ale tak jak mówię, one są według mnie <laughs> bardzo delikatne, w sensie jak one by mi poleciały, to pewnie w drobny mak. Te beczułki mam wrażenie, że są takie silniejsze, mocerniejsze. A w ogóle jeszcze kilka rzeczy pokażę w tle. Tutaj po lewej, tutaj mamy właśnie to miejsce z tymi dekantami na upały, ale ulokowałam trzy zielone atomki, to są trzy wersje liści pomidora. Nie chodzi o to, że każdą uważam dobrą dla mnie, dla upały, ale część, zwłaszcza na przykład tą wersję z mchem, której będę miała więcej mililitrów, to jest seria zrobiona przez Parfum Craft. To jest perfumiarz od Vetiver Noir, od Borówca i nie tylko. Od tej wersji, co wspominam, takiej cierpko-wytrawno, wetiwerowo, rabarbarowo, grejpfrutowo, to był taki właściwie Blade Runner, mówię o tej wersji właśnie Parfum Craft, gdzie na mnie to jest taki wydźwięk grejpfrutowo-rabarbarowo-wetiwerowego lasu, bardzo wytrawnego, aromatycznego, pozbawionego słodyczy. Niekoniecznie klimat kojarzący mi się z Blade Runnerem, natomiast zapach w tej kwestii wytrawności, takiej właśnie aromatyczności lasu z grejpfrutowo-rabarbarowo-wetiwerowym motywem bardzo udany. Tutaj właśnie jest seria pomidorowa, liść pomidora. Jest to składnik, który bardzo lubię i muszę powiedzieć, że seria jest bardzo udana. Będzie osobny filmik w ramach serii Patriotyzm Perfumowy. Natomiast już opowiadałam o wersji z mchem, której będę miała większą ilość, oraz opowiadałam też trochę o wersji z wetiwerem, czyli pomidora wetiwer. Jeszcze wersji z olibanum aż tak dobrze nie potestowałam, dlatego tutaj ulokowałam, żeby właśnie mieć je na uwadze i żeby w najbliższym czasie w osobnym filmiku, też a propos takich motywów letnich, liść pomidora idealnie pasuje dla mnie i na wiosnę, i na lato, tak żeby omówić. Ale tutaj po lewej stronie polokowałam inne zapachy udane dla mnie na upały, chociaż mam wrażenie, że tutaj upały na mnie grożą, w sensie tu zawsze jednak to powietrze jest zupełnie inne, bo wiatr, bo przestrzeń i tak dalej. I jakby to inaczej wszystko wygląda, chociaż było takie uderzenie gorąca, chyba 32 stopnie. Natomiast właśnie ten czas dobry, właśnie takie orzeźwiające, wytrawne zapachy tutaj ulokowałam też po lewej stronie tego organizera, ponieważ to są takie, które tutaj jakby już się nie zmieściły, już nie miały swojego miejsca, bądź w ogóle nie pasowały. Na przykład te, z czego one były? Już nie pamiętam, ale to są takie atomki, które pamiętam z dawnych, dawnych lat. Tutaj jest Calarosa, Santa Maria Novella i właśnie one tutaj nie pasują. W sensie te organizery są głównie na te właśnie beczułkowe, na te fambudowe, na te wszystkie samplerki, nie samplerki i pasują właśnie też te, że tak powiem, dla mnie szkiełka wąskie szczególnej troski. Tu w ogóle jest zapach, który jest zapachem słodszym. Chyba trochę inne miałam oczekiwania. W ogóle zamówiłam dekant jakby mając świadomość, że dziś mam mniejszą ilość tego zapachu, którą miałam od kolegi perfumowego. I gdybym porządnie potestowała od razu, to pewnie potem bym wiedziała, czy chcę więcej, czy nie. Tak zdecydowałam się u koleżanki perfumowej w rozbiórce właśnie na większą ilość. To jest zapach, który ja pozużywam, ale nie do końca jestem pewna, znaczy to jest kwestia takiej herbacianości jednak na słodko. A dlaczego o tym wspominam? Ponieważ na tym stojaku polokowałam, tutaj mamy 5 atomków, ale też taką buteleczkę po prawej stronie z tyłu, ale nie tylko, ponieważ jeszcze w torebce mam Summer Tea. Chodzi o zapach autora Mórk Skog, czyli Ka Ba. I powiem szczerze, W jego zapachach, które ostatnio poznaję, znalazłam po prostu piękną, urokliwą taką herbatę na lato w takim wydźwięku słodkawym, ale nie zasłodzonym, nie infantylnym, bardzo jakościowym, taka po prostu czysta urokliwość. I tak jak wspominałam w innym filmiku, gdzie już tak troszeczkę pierwszotestowo opowiadałam o właśnie tych zapachach Ka Ba, tych nowych poznawanych, że jest to zapach, który bym powiedziała, idealnie by się wpasował dla odbiorców mainstreamu, ale nie pod kątem, że on jest mainstreamowy, tylko po prostu pod kątem noszalności. Jakość nie mainstreamu, jakość niszowa, ale właśnie ten wydźwięk zapachu noszalny. To jest taki zapach, który na pewno miłośnikom mainstreamu by się spodobał, a byłby po prostu lepszym wyborem. To by mogła być po prostu perełka mainstreamu, coś jakościowego. Summer Tea ma w sobie taką słodkawość.